Ludzie sceny i ekranu w anegdocie. Bogusław Danielewski to znakomity wrocławski aktor, reżyser i pedagog. Niezwykle pogodny, życzliwy, o wspaniałym poczuciu humoru. Oto jego anegdota. Był taki znakomity aktor i reżyser Artur Młodnicki. Dużej klasy pan i wspaniały kolega. Lubiliśmy się bardzo i często grywaliśmy razem. Miał taki swój ulubiony dowcip. Gramy, a on mówi swoją rolę, ale w pewnym momencie zapomina kwestii. I wtedy, gdy miał tę dziurę w pamięci, mówił: no wiesz, i tak dalej, i tak dalej. A co ja ci zresztą będę tłumaczył? Przecież graliśmy to już z 50 razy, nie? I wtedy ja musiałem haftować, czyli mówić za niego i za siebie. Aha, to chciałeś powiedzieć to, a tamto, tak? Aha. No i tak się haftowało. Jest sufler w teatrze, ale nie siedzi już w budce, tylko na krzesełku za pierwszą kulisą z prawej strony. Mieliśmy znakomitego suflera. Już nie żyje niestety. Czasem, gdy podchodziłem do niego do kulisy tak z zamyślenia, to on mówił: trzeba się było uczyć w domu, baranie. Oczywiście podpowiadał, ale najpierw musiał mnie pognębić.